Witajcie na moim kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś będę robić różne, znaczy w sumie dwa różne takie mechanizmy śmieszne. Pierwszy to będzie z torami związany. No, witam was serdecznie. Hop. Podoba mi się już. Ja już te mechanizmy sprawdzałem, wszystko działa. No. A w jednym to będzie taki klimacik, przynajmniej spróbuję, żeby był. I wystarczy tylko hop, o i o. I już jest cała połowa zrobiona. Dobra. Dobra, przepraszam za te szczeki psa. Jakby ja staram się, żeby to było jak najszybciej zrobione, bo nie za wiele mam czasu. Tak, już mam tutaj, jak widać, materiały przygotowane. Kurczę, gdzie ja to zostawiłem? Czy to nadal mam tutaj? Ja, nie gadajcie, że nie mam. Uff, o dobra, jest. Pierwsze to jest tak śmieszne, że... Dobra. I teraz lisy nawet nie doskoczą. Gonią, gonią, skaczą, ale i tak nie doskoczą. To jest takie śmieszne. Po prostu mi ryje banie. I ten kurczak podskakuje cię. Dobra. Szybko dajemy drugiego. Dobra, ja tak zrobię jednak. Uuu, ci jednego zabiły. Ty, jeden lis tutaj jest jeszcze. Jaka beka. Gdzie? Teraz jest... Pfu, jaka beka. Ty, co jest? Jednego zabiły. I tego jednego tej nie mogą. Dobra, <laughs> przejdźmy do kolejnego. Co one próbują? Czyli jakiś tu spadł jeszcze? Dobra, to jest mega śmieszne. A drugi to zrobimy tutaj. Taki jeden. Kurczę, nie tu. No nie tu. Super.
Na serio, ja mam tak tu zasyfione wszystko. Masakra. Tu już tak dam. Dobra. No i to też będzie, to akurat będzie związane z ostem. Z wieśniakami i zombiakami. Jakby w tym odcinku coś chce kogoś dopaść, ale nie może. Czekaj, ale nie wiem, czy to będzie działało. Znaczy, sprawdzałem, ale oczywiście nie do końca. No, nie może być fajnie zbytnio. Więc zobaczymy, aby zadziałało dobrze wszystko. Zrobimy taki klimacik do tego, taki fajny, taki. Dobra. Nie tak. Nie, to musi być wyższe. Musi być. Ty, ile tych lisów? Czekajcie, czy oni już zabili kurczaka? Tak. I czemu jeden jest tak, a drugi tak? Jeden siedzi normalnie. Oj, dobra, ja myślę, to jest jego ogon, ja myślę, że to jest jakby kurczak. Nieważne. <laughs> Nieważne, nie było tematu. Dobra, jest klimacik, no taki średni. Ale jest. No jest, jest. Słaby. <laughs> Nie ukrywam. Tutaj, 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 tutaj. I tak. Tak. Osadnik tu. Jajko zombiaka sobie tu weźmiemy. Też nam się przyda jeszcze. Czekajcie, gdzie jest zombiak? Ja teraz tego zombiaka będę godzin... Dobra, poczekajcie, ja go muszę znaleźć. Znalazłem wreszcie. Znalazłem to. Ale to długo mi zajęło. I to będzie tak. A jak to nie będzie działać, to w razie W tu będzie dziura. Bo jak to nie zadziała, to nie będzie fajnie. Oj, no i już mi się laguje. Co nie? O, i tu jeszcze takie coś chciałem mieć. No i to już jest klimacik. Tak.
Oni tu se będą w oświetlonym miejscu, żeby nigdzie nie uciekli. Ale wątpię, żeby <clears throat> uciekli. Ale <clears throat> no wiecie, różnie bywa. Teraz no, jest wieczór, idealnie. Jeszcze mi się laguje Minecraft. No nie. Nie, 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 tak nie może być. Czekajcie, czy teraz się zrujnował mój cały odcinek? Czy teraz serio zrujnował się mój cały odcinek? Czekaj, posłuchy też jeszcze gonią, co nie? Te zombie. Ej, ale czekajcie, czy ja mogę tylko tutaj je respić? Ej, nie, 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 tak nie może być. Dobra, jak nie działa, to nie działa. Zrobimy coś innego. Zrobimy z lisami znowu. Tak dobrze słyszycie, z lisami. Masakra. No normalnie masakra. Tutaj kurki, proszę, bardzo piękne. A tu lisy. Tak! Działa! Działa! To działa! Tak, to odpycha, to odpycha. No, kurki wszystkie pouciekały oczywiście. Oj, lisek biedny utknął. No nie, tak nie może być. Kurde, czym ja tutaj buduję? Serio? No. <clears throat> Dobra, tu za chwilę ich będzie więcej. Tu za chwilę ich będzie więcej. No. Kurki przerażone, ale muszą tu być. No, <laughs> o, lisek to ma żardełko. Dziu, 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 dziu. Czyli, że to możemy zatkać. Oj, kilka kurek wpadło i się nie doczekało. Fajne, co nie? Jakby jest <laughs> się fajne. Dobra, jakby ja... To jest na tyle w dzisiejszym odcinku. No, fajerwerki na koniec. No, pa, pa. No, nie pa, co? Yo!